Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. A to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed 4 Black Flag. O, jest to już 10. chyba odcinek, jest to już ostatni odcinek, który nagrywam w trakcie tego maratonu. Dochodzi czwarta <laughs> i jesteśmy tutaj pod tawerną, znaczy dochodzimy do tawerny, skończyliśmy w trakcie tej misji. Ja sobie przed chwilą taką krótką przerwę zrobiłem. Ale co teraz? Właśnie dostaniemy się do tej tawerny, bo w poprzednim odcinku zbieraliśmy tych całych naszych ziomeczków do Jackdawa. Tych naszych takich niewolników po prostu odbijaliśmy, żeby dla nas pracowali. I teraz zobaczymy, co się będzie działo tutaj.
Now you'll want to sail somewhere rich with plunder.
Have you heard of a place called the Observatory?
Aye, it's an old legend, like El Dorado or the Fountain of Youth.
What have you heard?
It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind.
That's it. See here.
Oh, rot. It's fairy stories you prefer to gold, is it?
It's worth more than gold, Thatch. 10,000 times above what we could pull off any Spanish ship.
Robbing the king to pay his porpoise is how we earn our keep here, lad. That ain't a fortune. It's a fantasy.
Misja ukończona. No nie ukończyliśmy jej w ostatnim odcinku, ale teraz już ukończyliśmy. Kliknę lubię, to było całkiem spoko była ta misja. No i zobaczymy, co dalej. Jak się potoczą nasze losy w dalszym ciągu. Akcje poboczne od kuriera. Tu jest jakaś ten. Słyszę, że tu coś jest. Pasowałoby to zjeść. Zjedz to. O, proszę bardzo. A tu nutka jest przy okazji. Ej, co? Ucieka nam. Dobra, jest. Szanta. To jest ten gościu, co sprzedaje ulepszenia do Jackdawa, ale nam to na razie nie jest potrzebne. Tam jest jakiś punkt obserwacyjny, czy mi się zdaje, czy mi się nie zdaje. No dokładnie tu jest. Pasowałoby go też zdobyć. Jakiś stary, rozbity w ogóle wrak jakiegoś statku. Jak teraz się wspinać, no? To jest pytanie. Jak potem stąd zejść? To jest jeszcze większe pytanie.
O kurde, no, na taką niską wodę skoczył? Czy nisko, no 2-3 metry jest. Na pewno. I znowu coś słyszę. Ja tu coś zbyt dużo rzeczy słyszę. Mamy mało pesos, to takie skarby by nam się przydały z chęcią. Możemy je zrekwirować, więc nie widzę najmniejszego problemu. O, już proszę bardzo. No. Czysta tych całych gówniaków. Reali, rupli, reali chyba, no, reali. Co jest? Pryzy i łupy. Okej. Z miłą chęcią.
Morning, Kenway. Not a bad-looking tinderbox you got there.
You sound a bit green, Hornigold. Is it envy? Because mine's bigger than yours.
<laughs> If you know what I mean.
No, I reckon it's this Jamaican funk. I prefer the Spanish stuff. So, you've got yourself a fancy brig now. Fine. Well, I'm going to teach you how to sail right, and how to take a prize the proper way. Thatch, we'll catch you up at the old fishing village.
Aye.
Będzie trening, kurde, na sterowanie. Może jakiś się manewrów nauczę wreszcie. O kurde, płyniemy, dobra.
Where's your helmsman, Kenway?
I take pride in piloting my own ships, Ben. Keeps me alert.
Let's make some headway, shall we?
Luneta.
I've no need for schooling. How many prizes did we take together as privateers?
There's a chasm of difference between joining a raid and captaining one. We're looking out for merchants, boys! Them that's fat with cargo! Find us a schooner with that spyglass, Kenway. You'll get yourself a glimpse of what sort of cargo they're shipping and a general idea of their toughness.
Kanonierka. Szkuner. Szkuner.
There's a prize worth taking.
Good! Take us in close. After you subdue a prize, project authority and demand respect that you would never give yourself. This weaves a spell over some.
Tamtych to nawet nie ma co ratować.
Your victims must always have in the back of their minds The uneasy idea that you could snap any moment and unseam them from prick to stern.
Oni? Nie, to tamtych.
Fire what cannons you will, and land a few strikes if you must, but for God's sake, don't sink. It's no fun fishing cargo out of the sea, although it can be done.
<clears throat> Zwolnimy troszeczkę.
Not good enough!
He's getting away! Use chain shot to slow her!
Ready to fire, sir!
Ajajaj. Przyspieszamy. Nie tam. Nie tam te kule, nie tam, nie w tą stronę. Nie tą drogą strona. Nie tą drogą, nie tą stroną drogę. Do przodu. Wjebałem się w nich.
Where's your helmsman, Kenway?
I take pride in piloting my own ships, Ben. Keeps me alert.
Let's make some headway, shall we?
I've no need for schooling. How many prizes did we take together as privateers?
<laughs> There's a chasm of difference between joining a raid and captaining one. We're looking out for merchants, boys! Them that's fat with cargo! Find us a schooner with that spyglass, Kenway. You'll get yourself a glimpse of what sort of cargo they're shipping and a general idea of their toughness. Are you trifling with me, lad? Take out your spyglass.
Poziom czwarty, no.
There's a prize worth taking.
Good. Take us in close. After you subdue a prize, project authority and demand respect that you would never give yourself. This weaves a spell over
On kurde nam tak mówi, jakbyśmy sami nie wiedzieli o tym, co mamy robić. No przecież
the uneasy idea that you could snap at any moment and unseam them from prick to sternum.
ten Kenway jest kurde piratem.
Fire what cannons you will, and land a few strikes if you must, but for God's sake, don't sink her. It's no fun fishing cargo out of the sea, although it can be done.
Teraz. Teraz, jeszcze raz, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Dobra, jest unieruchomiony. Podpłyń do niego i naciśnij kółko, aby przeprowadzić abordaż. Dobra, on teraz z tej strony będzie płynął chyba, nie?
Haul in the stunsail!
O ja, niczym normalnie w tych filmach takich pirackich, typu Piraci z Karaibów.
Haul down! Haul down! Reel 'em in, me truck!
Wjeżdżamy w nich, jak Rosja w Polskę. Rozstawiać te liny takie, nie wiem, czy co tam, jak tam się przechowało właśnie. Fajnie, że będzie można sobie w każdej chwili takie właśnie coś zorganizować. Taki kurde atak na statek. Mi się to podoba, bo to ma taki swój klimat właśnie piracki. Się poddają, już, już.
Que tengo un buen dia, senor. I am Captain Hornigold, and this is my crew. We are sailors like yourselves, but quite unalike in our purpose. For we intend to take all that you own. Yet no harm shall befall any man so long as he remains at ease. Is that clear?
No me mate, señor. Tengo familia. Se lo suplico.
Anyone speak English? English?
Little bit.
Tell your friends we're stealing your goods, and we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that?
Please do repeat.
Oh, for fuck's sake. Lock 'em in the hold and take everything that isn't nailed down.
Tak, to załatwiają piraci. Naprawmy kawkę, znaczy jackdawa. No to by był niegłupi plan go naprawić.
It's a shaky feeling sailing about with this much stolen cargo.
Get used to it. We'll need to take a few more prizes to make this a profitable day.
Lewo, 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 lewo burta.
Shorten sail! Kill off the squall! Off target! We're ready, sir! Loose main sail!
Chciałem sobie popatrzeć przez to, jak to się patrzyło. A dobra. Jedzie za nami szkuner. Czemu na niego nie ruszyłem?
Fire! Miss, damn it!
Ready to bark, sir! That's a good shot to cripple her!
Hm.
They're trying to flee!
Almost ready!
Momento. O dobra, ale dostaną. Rozwalili się, nie? Już po łupie. Kurde no.
All sails loose and stays tight!
Na tamten płyniemy w takim razie. Prędkość jest? Jest. Powietrze w żaglach jest? Znaczy wiatr w żaglach jest. Jebnięcie o piasek? O mieliznę jest. Wszystko jest. Jebnięcie o skałę za raz, dwa, trzy. Udało się.
Douse all sail!
He, siema. Hamować.
Oh, come on! Hit the bar! Clews down! Catch some wind! Fire!
Dobra, wchodzimy na pokład. Abordaż time. I tam wchodzę. Podpłynę tam sobie. To powinno nam wystarczyć chyba. Okej, jeszcze jeden, jeszcze jeden. I oni już się będą poddawać. No i świetnie, poddali się. Naprawmy jeszcze kawkę, co nam szkodzi.
A good take today, Kenway. Half a dozen scores of that size and you'll be set for a year. Now let's sell this cargo and fix up your jackdaw with a few more trinkets.
Sod a year. I'm looking for a prize that'll set me up for life. I'll be king of the West Indies then.
We came to Nassau to get away from the likes of kings.
Well, I'll be a man of property and promise anyway.
Jesus, let that dream go, lad. Nassau is the place to be, not England.
Do you ever dream of the big score? A ship so full of gold and silver, you just split it and sail home.
Sure, but it's only a dream. Every man hopes to find a dozen chests of gold with no owners. They're as rare as honest.
Śpiewać. <laughs> Możemy sobie radio zmieniać na statku. <laughs> Oni mogą śpiewać albo nie śpiewać. Niedługo to będzie West Coast Classic i będzie Non-Stop Pop FM. Yo ho, yo ho.
Sally Brown, boys. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys.
Takie już życie być piratem. Trzeba łupować wszystko.
Yeah, she's lovely down below, boys. She's lovely 'cause she loves me, that's all I want to know, boys.
Fajna miejscówka.
Oh, Captain Baker, how do you store your cargo?
Dobrym bitem zapuszczają.
Ship that ever did sail, sailed out of Harwich on a windy day. And we're waiting for the day, wait for the day, wait for the day that we get off.
Co jak co, ale takie jazdy są zamulające.
Times out together with bits of twine, and we're waiting for the day, wait for the day, wait for the day that we get off. Nothing in the galley, nothing in the hole. Skipper's turned in with a bag of gold, and we're waiting for the day, wait for the day, wait for the day that we get off. Four nest they sprang a leak, here a poor old timber.
No kurwa, co się dzieje?
We're sailing straight for land, sir!
Away round Scalby Ness when the wind back round to west.
Przyszedłem sobie tutaj kupić kadłub. Przycumujmy i kadłub razy 3 plus gwałt. Nie no, żarty.
W Salt Cay jesteśmy w jakimś wybrzeżu, w ogóle kurwa, gdzie ja jestem? Chciałbym sobie kadłub kupić, średni czy jakiś tam. Ulepszenia kawki. Pancerz kadłuba. Niech będzie ten level. O ja, cieszą się wszyscy. Jeszcze 100 godzin grania w Asasyna i będziemy mieć niepokonany Jackdaw. Ja dam... Naprawdę mi się podoba, bo podobała mi się ta misja, naprawdę.
Not a bad take today. Keep this up and Nassau will be the first city where men and women may live as God made them. Easy and free. All it takes is a few drops of blood, sweat, and a swatch of cloth.
We fly no colors out here, but praise the lack of them. So let the black flag signal nothing but your allegiance to man's natural freedoms. This one's yours. Fly it proud.
I will.
Now hand over the docket I lent you. If we're to keep our republic afloat, we'll need guns as well as gold.
That means attacking the Navy.
So long as they're flying King Philip's colors will not offend our own monarch. As you've likely seen, the number of merchants roving these waters is 60 the number of military ships.
Co teraz? Aha, teraz mamy metal zbierać.
Purchase, but in small doses.
Ja sobie puszczę ster.
So to lure the
Zrobię sobie na razie przerwę. Ja się z wami żegnam, zapraszam do następnego odcinka i to by było na tyle z mojej strony w tym odcinku. No i cześć wam wszystkim. A poza tym następny odcinek to już będzie jutro dopiero, bo to nagrywam jakby pod rząd, więc teraz sobie przerwę robię, po prostu idę spać. Więc cześć wam wszystkim.